Cześć, to znowu ja. Zapomniałam Wam powiedzieć o szczotkach do włosów. E, w tym momencie chcę Wam pokazać dwie. Jedna to jest taka e, z naturalnego włosia, to jest chyba, z tego co mi się wydaje, to są włosy dzika. E, z taką em, drewnianą rączką i ona jest bardzo dobra, e, jeżeli się włosy na przykład prostuje na suszarką, albo jeżeli się po prostu włosy wyciąga suszarką. Jest naprawdę e, bardzo dobra dla włosów, gdyż się nie niszczy i e, coś podobnego do ceramicznej generalnie szczotki do włosów, która nie niszczy włosów. Ja nią sobie tak po prostu grzywkę prostuję w tym momencie i, szam- i suszarkę tutaj ciągnę i ona bardzo ładnie prostuje, tutaj nawet widać, widzicie jak, jak ładnie. E, ja mam troszeczkę długie włosy, jeżeli chodzi o całe prostowanie i nigdy tego nie robię. Oczywiście fryzjer t-, tak robi i później naprawdę są świetne włosy, ale ja nie mam do tego, jak mówiłam, zdrowia. Trochę leniwa jestem, jeżeli chodzi o moje włosy. E, o robienie za rano wstawać, dwie godziny wcześniej coś robić, to nie dla mnie. E, a to drugi produkt, który e, się nazywa Tangle Teezer. Tangle, czyli po prostu to są te wszystkie poplątane włoski, takie kłaki, to się <laughs> robią na włosach. I to jest produkt, który... E, tutaj jest taki program, chyba w Polsce też jest, jeśli się nie mylę, to się nazywa Dragon's Den, czyli jaskinia jak gdyby smoka, a w Polsce nie wiem, nie wiem jak to się nazywa. E, ludzie przychodzą ze swoimi pomysłami i e, tam milionerzy wybierają i mogą zainwestować w pomysł, albo jeżeli się spodoba oczywiście, a jeżeli nie, to mówią, że sorry, ale niestety z tego nic nie będzie. I to był właśnie facet, fryzjer, który wynalazł tą szczotkę do włosów i oni go wyśmiali. Oni powiedzieli, że nic takiego nigdy się nie sprzeda i na pewno może sobie o tym nie zapomnieć. A on się nie załamał, poszedł chyba do Bootsa, jeśli się nie mylę, takiej drogerii tutaj i tam, wyobraźcie sobie, ktoś go, spodobał mu się pomysł, bo naprawdę włosy się po nim tą szczotką rozczesują świetnie i na pewno po, jak ma się mokre włosy, naprawdę to jest y, świetna rzecz. Nie, nie ciągnie w ogóle włosów, bardzo dużo małych dzieci to lubi, mogę Wam pokazać. Naprawdę jestem pod wrażeniem tej szczotki. Ona kosztuje dziesięć funtów, nie wiem, czy ją można kupić w Polsce, ale generalnie jestem z tego faceta naprawdę bardzo dumna, bo się postawił i zobaczcie, że jest naprawdę teraz milionerem, bo ten produkt jest chyba jedną z największych takich atrakcji w tym momencie, jeżeli chodzi o środowisko fryzjerskie. Polecam na sto procent i do zobaczenia wkrótce z moimi nowymi filmikami.